Cześć, witam was ponownie w grze Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3. Dzisiaj zacząłem walkę pod tytułem Final Fusion, w której to Goku scali się z Vegetą, walcząc z potężnym Majin Buu. Powiem wam, że ostatnio miałem małe problemy z emulatorem, ponieważ wyszła teraz jego wersja 1.0, a zazwyczaj korzystałem jakieś 0.8, 0.07. Teraz bodajże ostatnią wersją, jaką korzystałem, było 0.8.4. I miałem problemy z przeniesieniem karty pamięci do tego stadium, w którym byłem, jednak udało się i bez większych problemów powracam tworzyć serię. Chodzi też to wszystko dużo płynniej, wam powiem. Z nagrywaniem również. Mogę bez problemu nagrywać te 50 FPS-ów. A czasami zdarzały się przecinki. Teraz już raczej tego nie ma, gdyż testowałem trochę wcześniej. Było ok. Wow. Jak widać, jeszcze zdarzyły się takie przecinki w takich momentach, ale mam nadzieję, że nie będzie to jakoś specjalnie przeszkadzać. Walka, którą teraz zacząłem, była w ogóle... O fuck, Skype'a włączyłem. No niestety. Zaraz zniknie. Mam nadzieję. Goddamn, znikaj. Dobra. Teraz walczymy Vegetą. Odcinek, w którym odbywała się ta walka, był w ogóle całkiem bardzo epicki. Gdyż w ogóle połączenie dwóch najsilniejszych wojowników serii Dragon Balla, w ogóle wow. Co to było za mistrzostwo. Bardzo byłem zachwycony, gdy pojawił się Vegito. W polskim tłumaczeniu Vega, Vego. I cisnął, on po prostu cisnął tego wtedy. Jak mu było? Super Buu czy Majin Buu? Scalamy się. Tak wyglądają sceny fuzji w tej grze, nie jest ich zbyt wiele. Ale jak już występują, to są mało widowiskowe. O. Ciężko tutaj boosty, pamiętam, zawsze włożyć, gdyż wyglądają one inaczej, zdziebko, niż przy reszcie ataków. To znaczy jest tutaj strzałka w lewo zamiast w prawo, zamiast do góry. I to mnie myli, ale mam nadzieję, że zaraz się przyzwyczaję. Kurde, ten Skype! Będę musiał dać jakąś adnotację, żeby nie było tego widać.
O, Super Saiyajin. Znowu idziemy zabijać. Beam Sword Slash jest jednym właśnie też super jego ataków Turbo Mega. Wow, Tension, serio. Jak on tego mógł uniknąć? Nie. Ale lamy. Ale na szczęście walka nie jest tak trudna, że można ją przegrać. Chociaż pewnie by się dało. Nie jestem do końca przekonany. Fuck! Co to za... Że się okaże, że on ze mną wygra faktycznie. Będzie naprawdę dla mnie niemiło. No nie. On już ma więcej życia ode mnie. No w końcu udało się załączyć jakiś atak. Wow, to jest epickie. Nabił na dzidę. Jep. Dobra, załączymy Ultimate'a. Zobaczymy w ogóle, jak wygląda Ultimate. Finaru Kamehameha. Yeah. O tak. No to już jest silniejsze trochę. Chciałbym, żebyś potraktował to trochę bardziej poważnie. I nie wiem, czy właśnie od tego momentu będzie trochę trudniej, czy nie. Oby nie. Nie lubię, jak jest trudno. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj występował jakiś crash, gdyż wcześniej, gdy miałem problemy z przeniesieniem kart pamięci, postanowiłem zagrać chwilę, bo myślałem, że trzeba będzie grać od początku, jakoś nie sprawiało mi to większego kłopotu. Jednakże walcząc w tej Saiyan Sadze skraszowało mi grę i dlatego postanowiłem przynieść tę kartę, jakoś się udało bez większych problemów. Na szczęście. Wow, ten Bu. Nawet nie pamiętam jego nazwy. Majin ten gruby, to był ten mały. A tego nie pamiętam. Chyba to był Super Bu. Dobra, R3. Nie, tylko nie to. Tylko nie to. Faka. Faka! Co? Pełne życie. Are you kidding me? Ja tego uniknął. Wow, lag. Miało nie być lagów. To wpływa na wartość merytoryczną moich filmów. Ale chociaż bardzo szybko się ładuje. I bijemy się. Beam Sword Slash.
Mam nadzieję, że zbyt nie słychać moich oddechów. Ja się staram <laughs> robić co mogę, żeby jakość tego mikrofonu była jak najlepsza. Gdyż nie jest to najwyższych lotów. Na moje nieszczęście. Nie jesteśmy na Blue Yeti. Ale bo powoli pada. Ten Skype. Może jakoś zamarzę go podczas obróbki. Oby mi się udało. Denerwuje mnie to. Mam na liście kontakty, z którymi nie gadam od tysiąców lat, ale co za buch, który nic mi nie dał. Ojej, jeszcze. Pyk. Dobra, kao. Nieźle.
申し訳ない。
Dobra. Ja tu zrobię małą przerwę teraz, żeby wyłączyć tego Skype'a, bo nie zrobiłem tego wcześniej. Ale za chwilkę widzimy się ponownie i walczymy jeszcze jedną rundkę, mam nadzieję. Bo nie wiem, czy będziemy kończyć to dzisiaj, a czy Busagę. Bo ostatni odcinek jest ciężki. Może to dzisiaj faktycznie skończę, ale tak. Dobra. Ja za sekundkę wracam. I no. No do zobaczenia. Dobra, już jestem ponownie. No i spróbujemy powalczyć. Teraz się zrobi coraz ciężej. W ogóle walczymy z Kid Buu w ostatniej walce tego w ogóle Pro Goku Super Saiyajin 3.
カカロット、すごいやつだよお前は。
To jest epickie. To było dopiero coś, jak w ogóle w sadze pokazał się taki owłosiony koleś.
あの 魔人ブーは 俺には とてもか なう相手じゃなかっ
<laughs>
た。あいつと戦えるのはお前だけだ。
To jeden z najbardziej epickich momentów GTA, ale <laughs> Dragon Balla, co ja w ogóle mówię?
なんとなく分かった気がする。なぜ天才であるはずの俺がお前にかなわないのか。
GTA.
守りたいものがあるからだと思う。
Nie, te jego ataki są jednak bez sensu tutaj.
守りたいという強い力が得体の知れない力を生み出しているのだと。
Słyszymy dialog Vegety, znaczy monolog bardziej
確かに、それはあるのかもしれない。
wewnętrzny z samym sobą.
それは今の俺も同じことだ。
God damn. Dlaczego tak bardzo nie bijesz? Nie chcę tego przegrać.
俺は、俺の思い通りにするために、楽しむため、
Fuck you, bitch. Biatch.
敵を殺すために、そしてプライドのために戦ってきたんだ。
Dobra.
だが、あいつは違う。
Dobrze, musimy to wygrać normalnie chyba.
戦うんじゃない。
Co najgorsze.
絶 対負けないために限界を極め続け戦うんだ。
Bez żadnych R3 i innych wspomagaczy. Może jakaś R3 się zdarzy, ale to będzie mało.
だから、相手の命を絶つことにこだわりはしない。
Wow, jakaś ciężarówka przyjechała mi obok domu.
あいつ は強いのは、この俺を殺しはしなかった。
I wszystko zadrżało. Na moment zrobiło się bardzo strasznie w moim pokoju.
今の俺がほんの少しだけ人の心 を持つようになるのを分かっていたかのように。
Poczułem niewyobrażalny strach wewnętrzny. Wow, udało się kolejny raz go uniknąć.
来るぜ。
Super.
戦いが大好きで、優しいサイヤ人なんてよ。
Pyk. Dobrze, w miarę nieźle jest, ale mogło być lepiej.
カカロット。
Tak jak z farmą w LoLu.
お前、ナンバーワンだ。
Nigdy nie jest dostatecznie dobra, żeby nie mogła być lepsza.
こ のままではまずい。
O, jest R3 jakaś. To spróbujemy, jak tylko użyję ultimate'a. No fuck you! Bubu. O, Dragon Fist. Dobra. R3. Uda się, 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 uda się. Udało się. Ale on jeszcze żyje. Myślałem, że to już będzie koniec. Super Explosive Wave. O, przydał się ten atak. Ale jak on mnie bije? Spróbujcie to zrozumieć. Power up to the world limit. No giń. Serio. KO. Wow, udało się.
ちょっとやりすぎちまったな。
O, coś przedwcześnie skończyłem nawet. Powinno być jeszcze jakieś chyba R3. No ale nieważne. Cieszę się, że wygrałem. I teraz toczymy najcięższą walkę, znaczy nie teraz, bo to już będzie koniec odcinka, ale w przyszłym odcinku stoczymy najcięższą walkę, jaka kiedykolwiek powstała w Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3. Bo walka jest przesadzona, w ogóle nie powinna być taka trudna. Jednak możliwe, że za którymś podejściem mi się uda to nagrać. I będzie właśnie walczyć tym kolesiem, który jest teraz pokazany. I będzie to bardzo, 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 bardzo ciężkie. Tak ciężkie, że... Dokładnie, tak, tak bardzo ciężkie. <laughs> Także no. To było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami, mówi bati999. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Bye bye.